Ewangelia według świętego Jana, rozdział dwunasty, wersety od dwunastego do dziewiętnastego. Nazajutrz wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołano: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie oraz Król Izraela. A gdy Jezus znalazł osiołka, dosiadł go, jak jest napisane: Nie bój się, córo Syjonu, oto król twój przybywa, siedząc na oślęciu. Z początku jego uczniowie nie zrozumieli tego, ale gdy Jezus został uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że to o nim było napisane i że tak mu uczynili. Dawał więc świadectwo ten tłum, który był z nim wtedy, kiedy Łazarza z grobu wywołał i wskrzesił z martwych. Dlatego też tłum wyszedł mu na spotkanie, ponieważ usłyszał, że ten znak uczynił. Faryzeusze zaś mówili jeden do drugiego: widzicie, że nic nie uzyskacie? Oto świat poszedł za nim. Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiejszy fragment, który czytaliśmy, świętujemy jako Kościół właściwie co roku, jako tak zwana Niedziela Palmowa. No i rzeczywiście to wydarzenie, które tutaj jest opisane, wydarzyło się właśnie w niedzielę przed ukrzyżowaniem Pana Jezusa. Kochani, ale co my tutaj tak naprawdę widzimy? Bo świętujemy sobie tą Niedzielę Palmową w różnych kościołach, różnie to wygląda. Piękne, wesołe święto. Ludzie przyozdabiają różnego rodzaju palmy albo takie gałązki. Potocznie też nazywamy palmowe, ale po prostu gałązki. I dokładamy starań, aby one były piękne, ale aby były piękniejsze jedna od drugiej i aby były jeszcze większe. W tym wszystkim bardzo często też wykrzykujemy, czy też śpiewamy Hosanna, Hosanna. I generalnie jest to dość taki radosny dzień. Ale czy wiecie, co oznacza słowo Hosanna? Bo często je mówimy, ale o co tutaj chodzi? Co ono tak naprawdę oznacza? A więc słowo Hosanna oznacza ratuj nas, proszę. Albo inaczej, zbaw nas, proszę. Kiedy my wołamy Hosanna, to tak naprawdę prosimy, błagamy o ratunek, o pomoc, o zbawienie. I to właśnie krzyczeli, kiedy zobaczyli Pana Jezusa. Też wykrzykiwali, że jest królem Izraela. Ta sytuacja, która tutaj jest opisana, jest to wypełnienie proroctwa, właściwie dwóch proroctw. Te wszystkie gałązki, to ta cała radość, to przejście przez bramę Pana Jezusa, ten tłum krzyczący, to było wszystko zawarte, dzisiaj to odczytujemy w Psalmie sto osiemnastym.
Więc już na długo przed tym wydarzeniem psalm wskazywał, że coś takiego się stanie i rzeczywiście stało się. Kolejna sprawa to proroctwo proroka Zachariasza, które mówiło, że właśnie przyjdzie Zbawiciel, Odkupiciel, Król i wjedzie na źrebięciu oślicy. I też tak się stało. To właśnie to drugie proroctwo. Ale też czytamy tutaj, że na początku uczniowie, jego uczniowie, apostołowie między innymi, nie zrozumieli, o co tutaj chodzi, czyli nie zauważyli, że wszystko to, co się dzieje, to jest właśnie wypełnienie proroctw. Dopiero po czasie sobie zdali z tego wszystkiego sprawę, że wypełniły się proroctwa biblijne. I to jest kolejny dowód na to, że właśnie Pan Jezus jest Chrystusem, tym właśnie obiecanym. Kochani, ale czy ten tłum, który wiwatował wtedy, on rzeczywiście rozpoznał w Jezusie Chrystusa? No mogłoby się wydawać, że tak, ponieważ no, wołali Król Izraela, wołali Hosanna, ratuj nas, wybaw nas. No, słyszeli też o tych cudach, ponieważ byli tam ludzie, którzy byli przy wskrzeszeniu z martwych Łazarza i oni mówili o tym cudzie, więc ileś tam osób, nie wiemy dokładnie ile, ale kilka osób na pewno było, które właśnie mówiło, widzieliśmy na własne oczy, jak ten gość wziął, wskrzesił z martwych Łazarza. A ten Łazarz był przecież cztery dni, już nie żył, już tam śmierdziało, a on go wskrzesił z martwych, więc z całą pewnością jest to ktoś niesamowity. Jak już nieraz wspominałem i w tamtych czasach tak to było, że takie rzeczy to mógł robić tylko ktoś, kto pochodzi od samego Boga. Ale kochani, tej ci wszyscy, jak tutaj dalej czyta-, czytamy, no niestety nie do końca rozpoznali, że chodzi tutaj o obiecanego Mesjasza, o obiecanego Chrystusa. Co prawda wołają, ratuj nas, zbaw nas, prosimy, błagamy, ale od czego ci ludzie chcieli, aby Pan Jezus ich wybawił? No dzisiaj jeszcze tego nie czytaliśmy, za niedługo już przeczytamy i dowiemy się, o co tutaj chodziło właśnie temu ludowi. Wtedy Izrael był pod okupacją rzymską. Imperium Rzymskie panowało nad Izraelem, zresztą panowało nad większością części świata. I ten lud, kiedy wołał ratuj nas, wybaw, że Ty jesteś królem Izraela, miał na myśli wyswobodzenie z okupacji właśnie rzymskiej. Chcieli się na nowo stać wolnym krajem, potężnym krajem, tak jak za czasów właśnie Dawida i króla Salomona. Wtedy byli potęgą i to inni byli im poddani i to Izrael władał sporą częścią obszaru. I oto tutaj właśnie wołali w tym Hosanna. Kochani, i my wspominamy ten to wydarzenie jak najbardziej. Wiemy, że ci Izraelici no nie do końca chcieli, aby Chrystus uratował ich od wiecznego potępienia. Tego nie rozpoznali niestety. Ale jak to jest dzisiaj z nami? Kiedy my wołamy Hosanna, czy w ogóle wiedzieliśmy, co to oznacza? Czy my po prostu wołaliśmy ciesząc się, a może nie zdawaliśmy sobie sprawy, że wołamy ratuj nas, zbaw nas? Czy w ogóle zdajemy sobie sprawę z tego, że my potrzebujemy jakiegokolwiek ratunku? Ale od czego ten ratunek byłby? Czy może w tej Niedzieli Palmowej, ale nie tylko w Niedzieli Palmowej, w ogóle, kiedy podchodzimy do Jezusa Chrystusa, kiedy o Nim mówimy, to zdajemy sobie sprawę z tego, że On jest Synem Bożym i tym, który daje pojednanie z Bogiem, który ratuje nas od wiecznego potępienia i przez wiarę w Niego dostaniemy życie wieczne i daje nam życie wieczne. Czy może, tak jak niestety znakomita większość, ma jakieś wyobrażenie, no widzi, tak, w Jezusie Chrystusie kogoś no niesamowitego, ale co my sobie zdajemy sprawę, co my sobie wyobrażamy, od czego może nas uratować ten Chrystus? Jak wiele mamy takich pomysłów, że okej, no fajnie jest w coś wierzyć, dobrze, że jest Jezus, tak dużo o Nim słyszymy, ale nasze podejście jest takie, że kiedy uwierzymy w Jezusa Chrystusa, to nasze życie zmieni się na lepsze. W tym sensie takim fizycznym i materialnym, że może teraz cierpimy jakieś choroby. O, więc kiedy uwierzę w Jezusa Chrystusa, będę mu posłuszny, posłuszna, ale w tym zakresie, który my oczywiście chcemy, czyli no, pójdę do kościoła, no dobra, poczytam to Słowo Boże wtedy, kiedy będę miał czas, ile będę chciał, ale czy my nie wołamy i chcemy ratunku właśnie od choroby, aby być zdrowym, tak na ciele, fizycznie zdrowym? Może mamy jakąś przypadłość, może nawet dużą, może nawet zagrożenie życia. Czy często nie wołamy Jezu, ratuj nas z myślą, że nasz budżet domowy poprawi się, że kwestie finansowe nagle zostaną naprawione? A może wołamy właśnie, aby w pracy nam się lepiej zadziało. Niekoniecznie może podwyżka, ale te relacje, niech ten szef będzie milszy, mniej pracy nam dawał. Jakie my mamy wyobrażenie i co my widzimy w Jezusie Chrystusie? Czy tak samo właśnie chcemy spod jakiejś okupacji być uwolnieni? Czy może widzimy w Chrystusie pojednanie z Bogiem? Ratunek od wiecznego potępienia. Kochani, wiele jest pomysłów właśnie, co Jezus Chrystus może dla nas zrobić. Ale co Pismo Święte mówi?
Pismo Święte mówi, że każdy, kto zgrzeszył, poniesie śmierć, że zapłatą za grzech jest śmierć. Ale właśnie w Jezusie Chrystusie jest pojednanie z Bogiem. I Jezus Chrystus przyszedł na świat po to, aby nas pojednać z Bogiem, abyśmy zostawili nasz grzech, powierzyli go Jemu i odstąpili od tego grzechu. A Jezus Chrystus zapłacił za ten grzech i zmartwychwstał, więc pokonał. I to jest ratunek dla nas. I o tym powinniśmy tylko i wyłącznie myśleć. Nie o kwestiach materialnych i co dalej. Nieważne co dalej. Kiedy mamy pojednanie, pokój z Bogiem, to już jest najważniejsze. Ale to nie oznacza, że nie moglibyśmy żyć lepiej. Słuchajcie, to wszystko jest z łaski Bożej, ale to nie jest najważniejsze. I może pomyślicie, no łatwo ci się mówi, bo nie jesteś chory, może nie cierpisz biedy. Kochani, wierzę, że kiedy będziemy myśleć tylko i wyłącznie o Królestwie Bożym i o Jego sprawiedliwości, tak jak Słowo Boże zresztą mówi, mnie przekonuje, to Bóg da nam to, co potrzeba. To, co potrzeba, a nie to, co ja chciałbym. Ale to też nie zawsze musi być tak, że ja coś dostanę. A jak nie dostanę i umrę? Kochani, to jest dopiero skarb, to jest dopiero dar, kiedy możemy być tak szybko z naszym Bogiem pojednani. No i tam, tam to już nie będzie nam niczego brakowało. Tam to dopiero wszystko będziemy mieć. Może łatwo się właśnie pomyślicie, mówi, ale kochani, może niektórych rozczaruje, ale właśnie o to chodzi, że nas ma Jezus Chrystus uratować i wołamy do Niego od wiecznej śmierci, wiecznego potępienia przez Boga, od grzechu ma nas uratować, a nie od ciężkiej sytuacji zdrowotnej, finansowej, ciężkiej sytuacji rodzinnej. Jezus Chrystus może to dać. Często bywa tak, że daje rzeczywiście, bo to jest prawdziwe. Jeżeli my będziemy szukać przede wszystkim Królestwa Bożego, to wszystko inne dostaniemy, to co nam potrzebne. Bóg to widzi i nam da, ale to On wie, co jest dla nas najlepsze. Kochani, kiedy wołamy Hosanna, kiedy w ogóle zwracamy się do Jezusa, to pamiętajmy przede wszystkim, po co On przyszedł, kim On jest, od czego ma nas uratować. Uratować od wiecznego potępienia, od grzechu, od śmierci, a nie od tego, co my byśmy chcieli. Pozdrawiam Was serdecznie. Błogosławię, życzę dobrej nocy. Zapraszam na jutro. Pamiętajcie, dzisiaj jeszcze zmieniamy czas. Trochę dłużej będziemy spać, o całą godzinę, więc Jeżeli wybieracie się jutro do kościoła, czy na nabożeństwo, czy będziecie odsłuchiwać, to pamiętajcie, zmieniamy czas.